Dobry wieczór. Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu piętnastej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Jesteśmy po spotkaniu pomiędzy Cracovią a G K S Katowice. Jest z nami trener gości Rafał Górak. Witam serdecznie i proszę o komentarz do spotkania.
Dzień dobry. Tak, dzień dobry jeszcze. Na pewno, na pewno bardzo emocjonujące spotkanie i, i na pewno takie z racji nawet ilości bramek porywające, porywające wszystkich do, do, do dużych emocji. Tak też, tak też było. Zakończyło się niesamowitym happy endem dla nas, bo, bo w momencie, kiedy, kiedy straciliśmy bramkę na trzy trzy, to, to rzeczywiście troszeczkę, troszeczkę było smutno mi na duszy, ale jak się okazuje, bardziej mi na duszy jak moim piłkarzom, którzy, którzy fenomenalnie jeszcze te ostatnie, ostatni czas wykorzystali moment do tego, żeby zaatakować i zdobyli bramkę na cztery trzy. Niezmiernie im gratuluję tej, tej, tej postawy w dzisiejszym meczu. Graliśmy z szalenie mocną, ofensywną Cracovią i wiedzieliśmy, że, że te trzydzieści strzelonych bramek to, to jest naprawdę ogromny potencjał i tak też dzisiaj było. Radziliśmy sobie wielokrotnie bardzo dobrze z tymi atakami, ale, ale jednak trzy bramki Cracovia strzeliła. Natomiast to, że strzelimy cztery, to tylko mogę powiedzieć, że dobrze się tutaj bardzo czujemy, bo, bo, bo przy naszej ostatniej tutejszej wizycie w meczu z Puszczą strzeliliśmy tych bramek jeszcze, jeszcze więcej. Oczywiście humorystycznie i z takim małym przekąsem. Bardzo się cieszę, jestem niezmiernie szczęśliwy, zasłużone zwycięstwo G K S-u Katowice. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Jeśli są pytania, to bardzo proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, teraz pasy z tej strony. Ja chciałem zapytać o te wydarzenia po czwartej bramce dla G K S-u, bo tam się wiele rzeczy wydarzyło na boisku, a pan był bardzo zdziwiony decyzją sędziego, który wskazał na pana i dał panu czerwoną kartkę. Co tam właściwie się z pana perspektywy wydarzyło?
Z mojej perspektywy wydarzyło się to, że zawodnicy z racji nawet tych emocji, które, które, które były i ta czwarta strzelona bramka, no to, to wydarzyło się tam, że, że, że trochę do siebie rzeczywiście gdzieś ruszyli i, i tylko z takiej racji, a nie innej. Yy, na pewno tych emocji tam było dużo i, i, i w związku z tym, że, że nie chciałem, aby, aby działo się tam coś między tymi piłkarzami, coś, coś, coś niedobrego, postanowiłem wkroczyć do akcji i odciągnąć moich zawodników z tego całego zamieszania, yy, patrząc kątem oka, że sędzia techniczny stoi i biernie się temu wszystkiemu przy-, przygląda. No trzeba było wkroczyć i, i w jakiś sposób decyzyjnie do swoich zawodników mocniejszym tonem powiedzieć, żeby odeszli od tego i po prostu zakończyli jakąś, jakąś, jakąś taką burzę, która jest w ogóle niepotrzebna ani dla ludzi, ani, ani dla nich samych. Także z mojego punktu widzenia nic się nie wydarzyło. Jestem ogromnie zdumiony karą, jaka została na mnie nałożona.
Przez sędziego technicznego, bo na pewno nie przez sędziego głównego, który powiedział, że absolutnie nie widział żadnej roli. Natomiast ja koło siebie na środku boiska również odciągających zawodników widziałem trenera gospodarzy, dlatego jestem tym bardziej zdziwiony, że, że to mnie spotka taka kara.
Okej, to jeszcze w takim razie chciałbym zapytać, wracając trochę do samego początku. Jaki był plan na mecz? Czy, czy ten mecz potoczył się tak, jak pan zakładał, jak pan chciał? Czy, czy po prostu to, co się działo na boisku, to jest wynik no, tego, jak te wydarzenia się toczyły? Czyli jaki miał pan plan na pokonanie Cracovii?
Zdecydowanie, zdecydowanie postanowiliśmy atakować Cracovię bardzo wysoko, bo wiedzieliśmy, że jeżeli będziemy próbować grać w niskiej obronie cały czas i Cracovia nas do tego niskiej obrony zmusi, to, to możemy, to możemy mieć problemy. Bardzo chcieliśmy też uważać na fazy przejściowe Cracovii, które są bardzo mocne i trójka zawodników atakująca jest bardzo mocna w tej, w tej fazie przejścia do, do kontrataku i tutaj bardzo żeśmy się tego obawiali. Natomiast, natomiast plan zdecydowanie cały polegał na tym, aby wykorzystać również te rzeczy, które uważaliśmy za słabsze w Cracovii, ale, ale to już jakby, jakby trzeba zostawić dla siebie i, i, i szukaliśmy tych właśnie miejsc do tego, aby, aby, aby te bramki, te bramki strzelać. Także na pewno nie chodziło nam o to, żeby, żeby czekać na swoje szanse z racji jakiegoś kontrataku, tylko najnormalniej w świecie przyjechać i grać swoją piłką, taką jak, jak graliśmy, jak graliśmy w poprzednich meczach również i, i jak staramy się w Ekstraklasie wszystkim wam po prostu zaprezentować, bo, bo, bo jesteśmy w niej pierwszy sezon.
Jeszcze pytania tam z tyłu.
Kacper Janoszka, Dziennik Sport. Trenerze, ja mam właśnie pytanie do tej obrony niskiej, o której pan wspomniał. Czy miał pan takie wrażenie, że, że po strzeleniu bramki na trzy do jednego pana zespół się właśnie za bardzo wycofał i, i z tego powodu padły kolejne dwie bramki dla Cracovii?
W tym momencie, kiedy prowadzimy trzy jeden, powinniśmy podwyższyć zwycięstwo, wynik na cztery jeden i, i byłoby po tak zwanej herbacie. Cracovia już potem atakowała bardzo, bardzo, bardzo mocno i, i, i bardzo chciała odrobić ten wynik, zdając sobie sprawę, że, że gra u siebie, stawiała wszystko na jedną kartę. To jest taki moment, kiedy, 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 kiedy tej, tej trudności jest więcej. Wiadomo, że dzisiaj też troszeczkę takiej młodzieży na ławce rezerwowych, bo, bo, bo pięciu zawodników, których zostawiłem w Katowicach, najprawdopodobniej byli, gdyby byli zdrowi, byliby również w autobusie na dzisiejsze spotkanie. Natomiast tutaj, tutaj nie ma co mówić, bo, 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 bo zmiennicy spisywali się również bardzo dobrze. Moment był taki, że rzeczywiście stanęliśmy trochę bliżej własnej bramki, Cracovia nas zepchnęła do tej, do tej, do tej, do tej defensywy, ale racjonalnie mierzyć siłę ofensywną Cracovii należy, należy się po prostu jakby, należy się wytłumaczyć zawodników z tego, że, że jednak, że jednak zostali zepchnięci do tej defensywy w pewnym momencie.
Mam też pytanie o to, że jakby to powiedzieć, bardzo inteligentnie G K S Katowice wykorzystywał dzisiaj czas, to znaczy dysponował przerwami w grze, no tak jak mówię, dość inteligentnie. Czy to wynikało z pewnych obserwacji po kilkunastu meczach w Ekstraklasie?
Nie, natomiast ja nie miałem takiego odczucia, że, że, że ten czas jest w jakiś sposób inteligentny zabierany, natomiast, natomiast moment, kiedy, kiedy drużyna prowadzi, kiedy w pewnym momencie chce jeden czy drugi zawodnik uspokoić pewnego rodzaju zachowania i, i, i przejść do tego, aby widzieć, czy nasza cała struktura jest ustawiona na boisku tak, jak należy, to nie należy się kiedy zbytnio śpieszyć. Pośpiech jest również niedobry w działaniach, w działaniach w piłce nożnej. Jak widziałem, sędzia nie ukarał nikogo za, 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 za grę na czas i wydaje mi się, że być może z racji tego, że kibice bardzo domagali się, żebyśmy grali szybciej, ale akurat to nie było naszą ideą.
Ostatnie pytanie a propos Adama Zrelaka. Kontuzja, to jest drugi mecz z rzędu, czwarty zawodnik, który schodzi przedwcześnie z boiska. To jest coś, co pana martwi?
Martwi każdy, każdy jeden uraz, bardzo martwi każdy jeden uraz. Chodzi o teraz o, o rozmiar tego urazu. No jeżeli to będzie tylko staw skokowy skręcony, to, to nie będzie najgorzej. Natomiast wiadomo, że, że mogą być kolejne następstwa, mogą być, mogą, mogą być zerwane więzadła w stawie skokowym, może być również kontuzja łącznie ze złamaną kością. W tym momencie pojechał do szpitala, jest, jest, jest badany. Także tutaj bardziej martwi mnie samo zdrowie zawodnika, a, a nie czy to jest któraś kontuzja. Sport ma to do siebie, że, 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 że te rany niekiedy są i zawodnicy po prostu ulegają kontuzjom. Staramy się robić jak najlepiej, aby, aby, aby po prostu zawodnicy byli przygotowani, ale niekiedy po prostu no, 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 no coś tam pęka.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję tego zwycięstwa oczywiście. Jeszcze dopytam o tę czerwoną kartkę. Planuje pan odwołanie od tej czerwonej kartki, skoro ona jest tak zaskakująca i niezasłużona, jak pan mówi?
Wiem, że kierownik, który zawsze jest na naradzie pomeczowej, będzie, będzie teraz tę sprawę rozpatrywał i sędzią, sędzią właśnie technicznym, aby, aby on mu też opowiedział zdarzenie jakby swoimi oczami, ale moje, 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 moje zdanie jest tutaj bezwarunkowe. Nie przekląłem, nie uznałem żadnych wulgarnych słów, nie byłem w stosunku do nikogo agresywny. Poszedłem pomóc po prostu, aby, aby sytuacja się rozluźniła i działałem tylko i wyłącznie w dobrej, w dobrej wierze. Nie, nie popełniłem żadnego przewinienia.
No, to jeszcze zapytam o bohatera, może nie całego meczu ostatecznie, ale pierwszej połowy, Mateusz Mak. On wszedł dzisiaj w te buty Bartosza Nowaka. Przypuszczał pan, że to może aż tak dobrze wyglądać?
To znaczy nawet kiedy kontraktowaliśmy Bartka Nowaka do G K S-u Katowice, wiedziałem, że, że potrzebny mi jest zawodnik również w kadrze, który, który, który będzie miał bardzo dużo rzeczy, rzeczy podobnych, żeby w razie, w razie, w razie jakiejś awarii było tak, że, że, że ten zawodnik następny jest. Byłem pewny, że Mateusz ma takie inklinacje i on, jeżeli jest zdrowy i w pełni, w pełni dyspozycji, to, to gra bardzo podobnie, jest, jest bardzo nieszablonowy, jest bardzo, bardzo elegancki w ruchach, bardzo wysokiej intensywności i to jest szalenie pożyteczny zawodnik. Na razie ta ekstraklasa, wiem, że i jemu nie układa się tak, jak on by sobie życzył, teraz po powrocie do niej, a mi jako trenerowi również, ja jego potrzebuję po prostu więcej. Dzisiaj pięknie oddał, pięknie oddał G K S-owi, pięknie oddał trenerowi, a ja również jestem niezmiernie szczęśliwy, dałem mu tą szansę, wykorzystał ją, tak to powinno wyglądać, mimo że wiadomo, że jak zawodnik nie gra, zawsze jest troszeczkę podirytowany, ale Mateusz to profesjonalista i, i, i dzisiaj kapitalne jego zachowanie.
Dobry wieczór, panie trenerze, Dawid Ryszy Igor. I ja zapytam o dzisiejszy występ Borjy Galana, bo to właściwie drugi mecz, w którym zagrał na tym lewym wahadle. No nie oszukuję się, nie jest to zawodnik nominalnie stworzony do gry na tej pozycji, tu więcej zadań defensywnych też było. I czy jest pan zadowolony z tego występu i jak wygląda w związku z tym sytuacja Grzegorza Rogali, kiedy możemy spodziewać się jego powrotu do kadry meczowej G K S-u?
Wydaje mi się, że Grzesiek Rogala wróci w najbliższym meczu już do kadry, jeszcze teraz w szczególności, że mamy przerwę. Grzesiek już jest bardzo blisko do tego, żeby był do mojej dyspozycji. Borja to nie jest zawodnik, który bardzo dużo czasu spędzał nawet w treningu na pozycji zawodnika wahadłowego. Grał bardzo dobry mecz tydzień temu z Koroną Kielce. Dzisiaj natomiast na swojej stronie miał kapitalnego przeciwnika, kawał naprawdę bardzo dobrego piłkarza i, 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 i ta poprzeczka była zawieszona dla niego bardzo dobrze. Radził sobie, ale, ale również parę pojedynków przegrał i, i, i było to widoczne. Natomiast globalnie jestem zadowolony, bo wiedziałem, jak, jak duża skala trudności dla niego będzie i, i każdy następny mecz po prostu dla zawodnika, gdzie to nie jest ta jego nominalna pozycja, jest zawsze trudniejszy. Ale, ale, ale szacunek dla niego, bo, bo, bo radził sobie bardzo dobrze, ale tak jak mówię, dzisiaj doceniam bardzo, bardzo zawodnika, który po prostu mierzył z nim na stronie.
Dziś kolejny fantastyczny gol Adriana Błąda i zapytam, która bramka osobiście się panu bardziej podobała Adriana Błąda, ta z Gdyni czy ta dzisiejsza?
<laughs> I ja czekam na następne i, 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 każda, i każda ma dla mnie taki sam wymiar, czy w Gdyni, czy tutaj. Każde dobre zachowanie moich piłkarzy szalenie mnie cieszy. Adrian jest zawodnikiem już doświadczonym, w ogromnych perypetiach. Spadł z G K S-em, z G K S-em do, do Ligi Drugiej, tak żeśmy się spotkali te sześć lat tej naszej drogi jest, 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 jest swego rodzaju piękną historią. Dlatego każdy jego moment, który, który, który w taki sposób się cieszy i strzela tak piękną bramkę jak dzisiaj, jest dla mnie niesamowity, niesamowity i strasznie szczęśliwy i nie ważę tego, nie mam tego na szali, która z nich jest ważniejsza.
Teraz zbliża się przerwa reprezentacyjna czy, i zapytam, czy pan się tego tak troszkę nie obawia, bo pamiętamy, jak przed tą październikową mówił pan, że to będzie ważny okres, żeby właśnie zespół, ci zawodnicy, którzy byli kontuzjowani, doszli do pełni zdrowia, ale nieco zespół, przynajmniej pod względem wyniku, wyhamował po tej przerwie. I czy też się pan nie obawia, że może być podobnie, bo jednak ten ostatni mecz wygrany, znowu wydaje się, że Gieksa wraca do tego gazu.
Przerwy reprezentacyjne są wcześniej zaplanowane, dla nas są jasne i, i wiemy, jaki to jest termin. Natomiast nie, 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 absolutnie nie szukałem w kwestii ostatnich wyników jakiegoś problemu naprawdę kryzysowego w G K S-ie Katowice. Myśmy naprawdę grali bardzo porządnie w Warszawie, myśmy grali bardzo dobrze z Koroną. Sknociliśmy puchar i, i, i chcieliśmy grać nawet na wiosnę w nim i, i wiemy, że nie jesteśmy w nim, dla nas to jest ciężkie, ale, ale nie, niekiedy nie da się wszystkiego zrobić tak, jakby się chciało i po prostu ten mecz, ten mecz był taki, taki dla nas niefajny. Bardzo żeśmy się źle z tym czuli, że, że odpadliśmy z Pucharu Polski. Natomiast, natomiast tutaj mecz u siebie ze Śląskiem Wrocław, to przecież wicemistrz Polski, potem mecz na Legii, potem, potem tak jak mówię, doskonały mecz naprawdę z Koroną. Przegraliśmy.
Ja żadnego kryzysu nie, nie widziałem. Zresztą my bardzo szybko potrafimy e, zaraz komuś powiedzieć, że drużyna jest w kryzysie. A to jest nieprawda. Niekiedy, niekiedy nie ma żadnego kryzysu. Trzeba po prostu być cierpliwym, e, a niekiedy porażkę przyjąć po prostu na klatę i powiedzieć, no przeciwnik dzisiaj zrobił coś lepiej, a my coś, my coś, my coś gorzej. Gdybyśmy z Koroną strzelili trzy bramki, to wygralibyśmy zapewne ten mecz. Dzisiaj strzeliliśmy cztery i wygraliśmy, grając bardzo podobnie jak z Koroną. Rywal dzisiaj znakomity, w kapitalnej formie, dlatego jesteśmy szczęśliwi. A to, że teraz przerwa reprezentacyjna, to znowu tak jak powiedziałem o tych pięciu zawodników, no mam nadzieję, że oni będą po prostu do dyspozycji na te trzy ostatnie, jak ważne dla, dla całych Katowic i, i, i czekamy na te trzy mecze, ale dobrze, że będziemy się mogli do nich dobrze przygotować.
I na koniec zapytam, Benjamin Kalman, no to najważniejszy chyba zawodnik obecnie Cracovii, przynajmniej pod względem liczb. I tutaj pytanie, czy właśnie przygotowywał pan zespół szczególnie na obronę przed tym zawodnikiem i jaki miał pan na niego pomysł, żeby przynajmniej wybić go z rytmu, bo w ostatnich meczach tych bramek naszczelał sporo.
Każdego przeciwnika, gdy analizujemy, analizujemy przede wszystkim ich zespołowość i przede wszystkim pracujemy nad tym, aby G K S Katowice był drużyną, która daje sobie radę. Ja nie mogę absolutnie nastawiać kogoś na, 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 na Kalmana czy, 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 czy na jakiegoś innego zawodnika, natomiast zawodnicy bardzo dużo również indywidualnie pracują nad zachowaniami właśnie zawodników drużyny przeciwnej i zawsze są na to przygotowani. Nasz sposób gry zawsze będzie dotyczył G K S-u Katowice, zarówno w działaniach ofensywnych i defensywnych. Umiejętności piłkarzy po drugiej stronie trzeba, trzeba je doceniać, trzeba, trzeba, trzeba widzieć, jakiej klasy to są piłkarze, ale przede wszystkim trzeba robić swoją robotę.
Rozumiem, że to wszystkie pytania. Dziękuję za udział w pierwszej części. Wracamy za chwilę.
Dziękuję, do widzenia. Dziękuję.
Witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu piętnastej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Jesteśmy po spotkaniu pomiędzy Cracovią a G K S Katowice. Jest z nami trener Pasów, Dawid Kroczek. Witam, trenerze, i proszę o komentarz do spotkania.
Dzień dobry. Nikt z nas na pewno nie jest usatysfakcjonowany wynikiem, tym bardziej, że jeżeli strzelamy trzy bramki i przegrywamy mecz, no to na pewno musimy się zastanowić nad, nad wieloma rzeczami. Myślę, że na pewno to jest pozytywne. Po raz kolejny potrafiliśmy, kiedy przegrywamy, odrobić te straty i, i doprowadzić do wyrównania w ostatniej minucie praktycznie meczu. I to jest plus tego wszystkiego, natomiast ilość błędów, jakie popełnialiśmy dzisiaj, indywidualnych i formacyjnych, doprowadziło do tego, że straciliśmy cztery bramki i przegraliśmy w konsekwencji spotkanie. I tutaj nie możemy się chwalić i mówić, że wszystko jest bardzo dobrze, ponieważ straciliśmy trzy punkty, czy też jeden punkt, a uważam, że jesteśmy w stanie grać na takim poziomie i przede wszystkim być tak skuteczni w tych działaniach indywidualnych, żeby takich sytuacji uniknąć. To jest na pewno lekcja dla nas, co należy jeszcze poprawić, aby liczyć się z tym, żeby w tej górze tabeli funkcjonować przez dłuższy czas. Tak jak powiedziałem, strzelamy trzy bramki, ale okazuje się, że to jest za mało. I my tutaj nie będziemy się za to chwalili, bo straciliśmy ich cztery i to trzeba się zastanowić, co zrobić, żeby te działania zmienić, a przede wszystkim być zespołem bardziej, bardziej kompleksowym, nie tylko w atakowaniu, ale również w bronieniu.
Dziękuję. Jeśli są pytania, to bardzo proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, teraz Pasy. Ja chciałem zapytać, jak udało się zrealizować plan na ten mecz? Znaczy to, że się pewnie nie udało, no to wiemy, ale jakby co, co w pana ocenie zdecydowało, poza błędami indywidualnymi, pan już o tym wspomniał, o tym, że, że schodzimy z boiska pokonani.
No myślę, że mm, takiego jednego czynniku, czy też dwóch nie jesteśmy w stanie tak jakby wymienić bezpośrednio teraz po meczu, bo też musimy to obejrzeć dokładnie.
Natomiast, no tak jak widzieliśmy, jakby dwie pierwsze bramki stracone, no pierwsza mm, po, po rzucie wolnym, gdzie jest odbita piłka i sprzed pola następuje uderzenie. Myślę, że tutaj powinniśmy iść mocniej w blok, natomiast odwróciliśmy się bokiem albo tyłem i ta piłka przeszła przez nas, natomiast w świetle bramki jest praktycznie cały zespół i tutaj jakby uważam, że powinniśmy się lepiej zachować w takim prostym działaniu. Druga bramka, błędy indywidualne typowo i myślę, że po tym potrafiliśmy dobrze funkcjonować w tej strukturze, w budowaniu, czyli trzech obrońców plus dwu, dwie ósemki i starać się szukać sytuacji przez boczne sektory boiska i doprowadzać do nękania tego pola karnego dośrodkowaniami. Między innymi Michael miał szukać swoich szans opadając na bok i tworzyć małą grę w tych bocznych sektorach i myślę, że z tego stworzyliśmy sporo sytuacji, natomiast w pierwszej części spotkania zbyt pasywnie wypełnialiśmy pole karne, byliśmy za bardzo na zewnątrz pola karnego i w momencie dośrodkowania po prostu nie miał kto tego kończyć. Nawet ta bramka strzelona w, pod koniec pierwszej połowy jest z obwodu tak naprawdę, bo graliśmy po obwodzie pola karnego, Michael dostał piłkę, poszedł rykoszet, jest strzał na bramkę, ja natomiast ludzi w polu karnym było za mało. Przy mm, możliwościach fizycznych G K S-u po prostu trzeba to pole karne wypełniać mocniej i później strzał życia e, zawodnika G K S-u i znowu musimy no, odrabiać straty na poziomie dwóch bramek. Jakby ten plan się nie zmienił, zmieniliśmy w drugiej połowie strukturę, czyli przeszliśmy na cztery trzy trzy w pierwszej fazie, kiedy wpuściliśmy Amira i tutaj chcieliśmy jakby kontynuować te działania i mocno przeładować środek środkowym pomocnikiem, ponieważ tam widzieliśmy jakby możliwość stworzenia sytuacji, potem rozrzucenia tego na boki bądź próbowania zdobywania środkiem. Myślę, że w jakiś sposób to się zrealizowało, no bo przejęliśmy inicjatywę bardzo mocno pod kątem tej drugiej części spotkania, tego fragmentu gry. I jakby końcówka, dużo tych naszych działań związanych właśnie z wejściami z bocznych stref do środkowań i jedno z nich jest skończone bramką jakby Benjamina. I natomiast to jest jakby ostatnia sytuacja. Myślę, że kiedy strzelasz bramkę na trzy trzy, jest końcówka meczu, no my chcieliśmy ten mecz wygrać, nie graliśmy na remis i jakby nastawienie było takie, żeby jak najszybciej przejąć piłkę, natomiast akcja bodajże trwa około minuty, jest bardzo dużo przebitek, my tej jakby drugiej piłki w konsekwencji najwyżej nie zbieramy, transport w pole karne nie blokujemy raz, nie blokujemy drugi raz i zawodnik zza pleców strzela bramkę. Jakby tutaj też jest dużo takich działań, w których po prostu nie, dopilna, nie dopilnowaliśmy naszych zasad w polu karnym i to zaważyło o tym, że przegraliśmy mecz. Natomiast jeżeli yy, mielibyśmy rozmawiać na temat planu, no to na pewno tutaj myślę, że mocniej byśmy jeszcze naciskali na to pole karne, żeby większa liczba zawodników, w szczególności kiedy był wynik remisowy i kiedy była pierwsza połowa, Kiedy już przegrywaliśmy, powinniśmy większą liczbą zawodników atakować to pole karne. Jeżeli chodzi o całą strukturę, czyli budowę i te działania taktyczne, które chcieliśmy wyegzekwować, myślę, że to się sprawdziło, no bo tych sytuacji strzeleckich i czy też uderzeń na bramkę i możliwości do, do zdobycia bramki było naprawdę kilka i myślę, że tutaj jakby to jest pozytyw tego działania.
Panie trenerze, ja mam jeszcze jedną rzecz. Chciałem zapytać tak trochę mocno i, i przewrotnie, tylko bardzo proszę, żeby pan nie powiedział, że nie chodzi o oceny indywidualne i że trzeba się temu wszystkiemu przyjrzeć, ale proszę mi powiedzieć, co w pana ocenie powinien jeszcze zrobić Ravas, żeby ponownie na stole leżała opcja zmiany w bramce?
Hmm. Wie pan co, no to jest takie pytanie, zgodzę się, że mocne, natomiast yy, yy, łatwo jest wyrokować i oceniać to, to tak bezpośrednio po meczu i jakby staram się uciec od tego, o co pan poprosił, natomiast no jakby Rawi miał ciężki moment przed y, wcześniejszym meczem, czyli przed meczem w Gdańsku. W Gdańsku zagrał poprawne zawody y, i był pewny w bramce. Y, dzisiaj może tej pewności nie było widać tyle, ile było widać w ostatnim meczu y, i zdajemy sobie z tego sprawę. Natomiast no, to jest nasza rola wszystkich tutaj osób w sztabie, żeby zrobić wszystko, żeby znaleźć z tego powodu rozwiązanie. Jakby nie wykluczam tego, że może dojść do jakichkolwiek zmian i to się tyczy każdego zawodnika i zawodnika, którzy są w polu, i zawodnika na bramce. Natomiast naprawdę gdzieś po meczu to musimy być, musimy po prostu to dobrze zanalizować, no bo prosto jest ocenić na gorąco. Natomiast widzimy też pewne rzeczy, które po prostu należy poprawić. To nie jest tajemnica, widzi to też Rawi, widzi to, to, widzą to trenerzy bramkarzy i będziemy chcieli po prostu wyjść z tej trudnej sytuacji.
Bo ja tylko wracając, bo to nie chodzi o indywidualne błędy, bo bramkarza, chociaż to jest taka pozycja, w której y, zawsze wszyscy dostrzegają te błędy mocniej, ale chodzi mi tylko o to, że w jakimś sensie trudno będzie powiedzieć, że zawodnicy muszą na treningu wywalczyć sobie to miejsce między słupkami, ponieważ Henrik pojedzie na kadrę i tak naprawdę będzie go ciężko ocenić.
Czy nie jedzie na kadrę, nie, nie, nie został powołany.
Aha, nie jedzie.
Pierwszy raz od dwóch lat nie został.
A, no dobrze, no to w treningu, rozumiem, będzie można się przyjrzeć. Okej.
Czy jeszcze jakieś pytania? Okej. A jest, tak?
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ode mnie szybkie pytanie o porównanie Beniaminków, bo G K S Katowice to jest jedyny Beniaminek, z którym przegraliście w tym sezonie. To znaczy, że on gra coś innego, coś specjalnego, coś, co jest najbardziej zaskakujące dla zespołu nawet z czołówki tabeli jak Cracovia?
Myślę, że jeżeli zestawiamy jakość piłkarską, to G K S jest najmocniejszym zespołem. Transfery też, które poczynili w okresie letnim, wydaje mi się, były dobre. I to jest, i ten zespół też jest dobrze zorganizowany. Nie chcę powiedzieć, że on jest lepiej zorganizowany, czy mniej od Lechii, czy, czy Motoru Lublin, no bo to jest też często taka subiektywna ocena, natomiast my widzimy dużo rzeczy, które są powtarzalne.
I jest to solidna drużyna, to tak jak rozmawiałem na konferencji przedmeczowej, to, to jest na pewno solidny zespół. Też miał ciężki moment przed meczem z nami, ponieważ nie, nie punktował. Dzisiaj to przełamał i tutaj brawa dla nich.
Jeszcze pytanie?
Panie trenerze, to jeszcze chciałem wrócić do pytania, które Jacek zadawał przed tą serią trzech spotkań z Beniaminkami. Jakim dorobkiem punktowym byłby pan zadowolony? No wyszło na to, że jest sześć. Czy jest pan zadowolony z tej, z tej zdobyczy po tym trójmeczu z Beniaminkami?
Myślę, że jeżeli mm, miałbym odpowiedzieć na to pytanie przed tymi trzema spotkaniami, no to bym powiedział, że to jest takie minimum, jakie chcemy zrealizować, czyli to sześć punktów. Natomiast po dzisiejszym meczu to śmiało mogę powiedzieć, że siedem punktów powinno być zrealizowane.
Okay. To jeszcze pytanie o, o to, no, okres przerwy na reprezentację, jakieś plany, czy tradycyjnie druga drużyna i y, czy jest jakiś sparring rozważany?
Jakby to jest jakby nasza trzecia przerwa i postępujemy w niej zgodnie z tym, co sobie założyliśmy wcześniej. Czyli teraz zawodnicy dostają kilka dni wolnego, no część drużyny wyjeżdża na kadrę, na mecze, na mecze do swoich reprezentacji. Ten pierwszy tydzień jest, jest z mniejszą liczbą jednostek treningowych, plus mecz w rezerwach, czyli to będą trzy jednostki treningowe, plus mecz w weekend w drugim zespole zawodników, którzy mogą i jakby spełniają też jeszcze te możliwości po prostu zagrania w drugim zespole. Potem są dwa dni przerwy i przygotowujemy się do meczu, przepraszam, jeden dzień przerwy, no bo tylko niedziela będzie wolna i od poniedziałku ruszamy jakby z pełnym mikrocyklem i czekamy na powroty zawodników z meczów międzypaństwowych, no bo oni będą do nas dojeżdżali w środę, w czwartek. Myślę, że koło czwartku, tak jak zawsze, będziemy mieli już do dyspozycji pełną kadrę. Czasu będzie mało, no ale jakby zdajemy sobie z tego sprawę i, i, i też jesteśmy do tego przygotowani, no bo jakby to się już zdarza po raz trzeci i musimy być po prostu na to gotowi.
Dziękuję bardzo za pytania. Dziękuję za udział w konferencji. Do widzenia.
Dziękuję.